A to drugi. Szafa, dwa łóżka.
Prowadzić, bo ja muszę, bo tam jeszcze jest piesek, on mi się rozchorował, wiesz? Trzymaj go.
Weź go pogłaskaj.
Jak się boi?
On się boi, aż mu serce bije mocno. No, co, psiunciu? No co, psiunciu? No co, już nie masz ochoty go głaskać? Boisz się go? On potrzebuje trochę, żeby go...
Tu mam takie dwa starsze trochę. Chodźcie tutaj, nie bój się, nie bój się go, nie bój się. Chodź tutaj.
Ja mam się nie bać, no.
Taka rasa inna jakaś.
No,
to jest taka rasa chyba, co trzymają.
Chyba jeden czy niezbyt.
Halo?
A może ty chcesz tego psa tam do domu, Co?
Dzień dobry.
Nie chcesz tego pieska do domu?
Nic, jesteśmy tu.
Nie, rodzice mi raczej zabronią.
A, zabronią, ale ty masz chęć, nie? To jest, ja wiem, że rodzice zabraniają, nie pozwalają, bo to jest obowiązek, ale dzieci mają radochę.
ja wiem, jak ten Tak.
Tak trzyma.
No to już coś.
Żeby można było je do ręki wziąć, bo uciekają. Daj, ja ją schowam. To mówisz co? Chęć masz na tego pieska? Masz chęć na pieska, czy nie?
No, ale raczej mi zabronią.
No.
Nie skacz! Nie skacz, bo mnie ubrudzisz. To chyba co trzymają.
Chyba jeden czy niezbyt ten.
Ale to nie są wilczury. O.
A jak nie?
Ale to jest jakaś inna rasa.
A skąd? To są owczarki niemieckie.
Ale takie mają pyski wydłużone.
No a jak? Jakie będą? One teraz wyrastają, to one takie trochę nieproporcjonalne są. Chodźcie, chodźcie. Chodź zobaczyć ich ojca. To są perliczki. Chodź, ci pokażę ptaki dziwaki. One nie są takie, żeby je do ręki chwycić. Tak, a jest to rasa zielononóżka. Tak zwana. To jest stara, tradycyjna, staropolska rasa. Kiedyś, jak była Polska pod zaborem, w Galicji w szczególności, ludzie, trzymając te kury, zawsze symbolizowali swoją polskość, że to są... A to jest biała gęś pomorska. O. Tylko od miasta Kubań w Rosji. Bardzo odporne na takie łabędziowate gęsi. A teraz do inkubatora pójdą jaja. Także jego trzeba będzie odsadzić. Ładny, kolorowy taki.
Bardzo.
Potrzymaj go sobie, potrzymaj go sobie, ale tak śmiało. Nie trzymaj go tak jak zdechłego szczura, tylko twardo, żeby... No. I teraz niech ci dziadek zdjęcie zrobi.
Atrakcje.
Powiedz. O.
No właśnie, tak jest.
Jaki on spokojny. Nie wie, czy na rzeź, czy... A ten przestraszony.
No to śmieszna jest, nie?
Co?
Tamta jest tak, z tym grzbietem takim, znaczy czubem.
Z tym irokezem.
No, o kurczę.
To jest kogut raz, no to śmiało trzymaj, to tak, z góry ręką drugą, z góry, nie to, o, tak. Przyduś go, nie bój się, on się rwie, ale ty masz być silniejszy, a nie on.
No, no, tak. Tato i mama będą, wiesz.
No ja ci mówiłem, że ty masz być silniejszy, a nie kogut, no. To jest kaczka francuska, żłoba kaczka. Sorry.
Ładne to jest tym irokezem.
Słuchaj.
Było zimno. Poskacz.
Chodź, Luka, chodź.
Tak.
Ach, ale się obcyckała. Miała Wiktorka dzisiaj jechać, ale wiesz, panienka dzisiaj.
No to nie jesteśmy tacy.
Co, ja będę jeździć?
No, bo chciałeś.
Taka siatka.
Do czesania?
Specjalnie, żeby mógł czarny taki.
Nie.
To jest grzebień taki, no grzebień też jest do grzywy, do ogona.
No jest kurz, no bo...
Wiesz, one się w śniegu tym tarzały resztki, w błocie. One stosują swoją toaletę na wszystkie możliwe sposoby.
Nie podskakuj.
Dobra.
Grzegorz, podsadź.
Weź go podsadź, weź go podsadź najlepiej. O, weź go podsadź i trzymaj się grzywy. Śmiało trzymaj się grzywy. Jak się siedzi? Trochę strachu może być, nie? No to pierwszy raz, no słuchaj, normalne.
Nie pierwszy.
Nie pierwszy? Nie. A, no to taki dzielny jesteś. Jak się konia do przodu, żeby ruszył? Co się robi koniowi? Stuknij go piętami po brzuchu. O, widzisz? Widzisz? Jak stuknąłeś konia po brzuchu, koń ruszył.
Jak jeszcze raz, to będzie, wiesz.
No nie, to już nie puści. Trzymasz się dobrze? Jak będziesz się zsuwał, to krzycz, to ja stanę. Czy powiemy jej, żebyś stanęła? Idzie ta jazda? Idzie, nie? Pewno.
Koń się tak nie zmęczy jak ja, bo muszę człapać, nie? No, a jak się to nazywa? A, zaraz wyjdą obydwa. Puszczę.
Jeszcze jest drugi?
No.
Z kopytami z tylnymi?
Tak.
I wtedy matko by cię zabił, jakby ci tak uderzył, wiesz? Nigdy nie podchodź. Tak jak pan mówi. O. Poślizgnie. Ale on jest taki gruby, fajny, na zimę jest świetnie. Dostał taką. No widzisz, ile kurzu, ile tu trzeba siedzieć, przychodzi, musi słuchać.
Tylko że jedna nie idzie gęsiego. To jest ona.
No.
Jeśli ma takie białe na sobie.
Nie.
To już jest lekki koń sportowy taki.
Tak. Ale tamten to ładny.
To też jest ładna, ale o, wczoraj w tym piachu się wytarzała. No taki ona ma ruch delikatny, widzisz?
Tak.
No i jak jedziesz, to nawet nie czujesz ziemi, że dotyka, tak ładnie idzie. Ale to jest to, że to jest koń ma 50% konia hanowerskiego. Koń hanowerski jest takim koniem ujeżdżeniowym.
I wyrywa te, co są już nieładne. I jak jechałem na koniu, to tak nie chcę. No, nie, tak jechałem. Ten Michał się wystraszył, więc uciekał. Też był oddalony ode mnie o jakiś kilometr.
Staną siana.
No i nie za bardzo, bo zapomniałem, jak się kierowało. I wpadłem w auto taty, a ten koń ślinił to auto. I to auto było poślinione.